Hej, dzisiaj wraz z Frostym, Marcelem i ze mną zagram skribbl kropka i o. Rozsiądźcie się, weźcie chipsy, chipsy czy cokolwiek tam macie i co, zapraszam do oglądania. Cześć, witajcie, ja jestem Green, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj skribbl kropka i o z Frostym i z Marcelkiem.
Dobra, tego! Na początku rozgrzewkowe. Siema.
Yy, dobra.
Krzywy tak.
Okej.
Rysujesz. Gdzie mam to napisać? Że coś.
Na czacie.
A gdzie jest ten czat?
Po boku.
Gdzie?
Po boku.
I też tak trochę dawaj nam zagadki.
I tam, gdzie jest napisane Greeneszek rysuje teraz.
Może być...
Czemu tu...
Eee,
Nie, tu kontrol Z nie działa. Trzeba gumką.
nie mam jak napisać.
Nie!
Nie mam jak napisać.
No zobacz, tutaj widzisz, jak ja napisałem?
To za... A, dobra, na dole muszę zjechać. Eee, co to jest? Co to jest? Dawaj jakąś zagadkę.
W.
Ale nie litera, zagadkę.
No to nie wiem. Na pe...
Nie wiem, co to jest, co to robi.
Na, na pe... Na pewno każdy się z tego cieszy. Jest, jest powiązany z grami i w każdej grze to jest.
Nie, <laughs> X D. Nie prezent. Każdy się z tego cieszy. No, powiązane z grami?
Mhm. Nie, nie, nie.
D L C? Dobra, na Z się zaczyna. Co to może być?
<laughs>
Wiem.
Koń. Ja nie wiem, co to może być.
Nie!
Ciekawe, co to będzie.
Zwy... Ja tak blisko byłem. Wiedziałem, że będzie zwycięstwo na końcu.
O nie.
Mm.
Dobra.
O nie, Marceluś wybiera słowo.
Czekaj, co? Co?
Yy, dobra, rysuj.
Dobra, poczekaj. Y, muszę zjechać. Nie.
<sighs> Co?
Dobra. Czekaj, jak mogę scrollem? O.
Eee?
Nie, co to może być?
Podpowiedź, coś do jedzenia.
<laughs>
Dob- yy, powoli dobrze, Ignacy, myślisz. Powiem.
Co jak to pizza X D?
W sensie, jak, jak mam to narysować? Yy, Boże, mm, czar.
Kurde.
Macie literki na górze, to jest podpowiedź.
Pizza w...
Albo coś w pizzie. Naprawdę wam nic nie przychodzi do głowy?
Czemu mi się to pokazało? Zaraz wracam X D.
Co?
No co za noby. W sensie nie, no nie żartuję, bo wiem, że...
No przecież jak mamy wiedzieć takie rzeczy?
No ale ja nigdy pizzy nie jadłem, a ty coś mówisz.
Jezu.
<laughs> Jezu, a, a, no wiedziałem, że to to.
Wieża w pizzie, co?
Wiedziałem.
O, fałsz Frosty wybiera słowo.
Fałsz. <laughs> Fałsz.
Bo, fa bo false to fałsz, ja mam tłumacza włączonego.
Dobra.
Rysuj.
Co? Jak to się nazywało? Dziewczyna, to samo mi na myśl przyszło.
Nie, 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 nie tak szybko. Czekaj, jak się, jak się robi bicepsy?
Lalka.
<laughs> Dobra, to są bicepsy.
<laughs>
To są bicepsy. Co to może być?
To są bicepsy?
To, to są bicepsy.
Co?
<laughs> Zaczyna się na ty.
Na ty?
Ta.
Nie podpowiadaj. Ta. Ta, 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 ta. No, ja nie wiem. Mordo.
I lata na takim czymś.
A...
<laughs> Na takim czymś.
Na ty czarownica, chłopie. Czekaj, co?
No.
I na przykład, to, zanim na przykład jest dżungla.
<gasps>
Ej, nie pod... Co to jest?
Już wiem.
A to łatwe? Wiem też! Chyba. Tak.
Tak, Tarzan.
Tarzan. Wiem, przyszło na myśl właśnie, no.
Mm. Y.
Greener.
<laughs> Dobra, biorę to.
To jest ciężkie?
Nie. W sensie chyba.
dwa, cztery, sześć, dziesięć liter, co? Nie, e, nie, nie, nie wiem. Minionek miał być.
O nie, bo to wygląda serio jak minionek.
Nie monek. <laughs> Bez kitu, Vivi. A to jest przedmiot, czy to jest człowiek?
Ym, coś z człowiekiem powiązane.
A trudne? Co ty rysujesz?
Ale tu wisi.
Okej, S. Aha, to jest jakby ręka.
W sensie, tu o ręce nie chodzi.
Coś umięśniony.
Tu, tu nie chodzi o ręce.
A brzuch?
No, tu chodzi o tułów. Ręce tylko dam dla podpowiedzi. Ręce tylko daję dla podpowiedzi, żeby odgadnąć tułów.
No ja chyba miałbym słowo, tylko nie wiem do końca jakby. W sensie no.
Raz, dwa, trzy, cztery,
Co cztery? Co ty odliczasz?
pięć, sześć kresek.
Sześć?
I na
No sześć kresek na klacie!
Wiem! Jest.
ja tego nie zgadnę, bo to, no właśnie wiedziałem.
Wiedziałem, wiedziałem, no.
To ja bo to wyglądało jak góra jakaś z drzewem na głowie.
Przyszło mi na myśl.
Jak Wi-Fi.
O nie, o nie, o nie, to, je, to będzie złe.
<laughs> Dobra. Dobra. Ma cztery litery.
A słowo czy...
Ma.
No i, i tyle. Więcej nie podpowiem.
Co?
<laughs> Nerd.
<laughs> Co no to tak to wygra?
Nie, dobra, dobra, nie, to, to masz więcej podpowiadać, bo to jest za mało.
Mm. Y, y.
Piszesz.
W sensie nos. Y.
O,
Ja nie wiem co. Ja tego nie rozczytam się tego, to jakieś dziewięć i dwa, jakiś J to morfowanie.
o,
Ktoś jest.
o.
Po nas, po nas. Co to było? Aha.
Ja pier...
No chcę być większy. No ktoś jest.
Ciężko.
Patrz, ma, jest niski i niezadowolony.
Ja, ja myślałem, że karzeł.
No jak? <laughs> Ej, bez kitu.
Albo Mini Mike.
Kto ty?
A na cztery?
<laughs> Dobra, ciszej. Lub wiesz co? Ja zrobię inaczej to. Ja zrobię to tak.
Co to jest?
Co to jest?
Co?
Pływa w wodzie. Pływa w wodzie.
Coś więcej. A co ty, Szymek, powiedziałeś, że on zgadł?
Easy. Pływa w wodzie. To coś.
Eee, S.
To jest S.
Wiem, co to jest, to jest S.
Okay.
O kurde, tego nie zgadniecie! Ale mogę też to wybrać, co zgadniecie. Dobra, nie, bo, bo wy nie wiecie, co to jest pewnie Mount
No to...
No wybierz to, co, co nie znam, ja chcę to zobaczyć.
Everest. A, yy, to była góra.
No, ale ja wiem, byliśmy w tym szkole Mount Everest, najwyższa góra na świecie.
Się wielki Mount Everest.
Mhm, poczekaj.
Właśnie, właśnie jak wczoraj oglądałem ten film, który Ignaś nagrał, to właśnie co, co, co pięć minut to właśnie był twój oddech. Mikrofon, Marcel.
E, właśnie.
Co to jest? Dawaj jakieś podpowiedzi może.
Ej, Ignaś, po, po tym filmie zrób jakąś kompilację oddechów Marcela.
<laughs>
Mm, Przy, e, tego, przy mikrofonie mam... Co?
<laughs> Ziutek.
Co?
Ten, co gra gry, to, te, to, to, to ten wie.
E, bo mi tylko mało sekund zostało, nie!
<laughs> Ten, co gra w gry, to ten wie.
Co to jest? Co?
Ten, co gra w gry, ten wie.
Żadnej podpowiedzi nawet nie da.
Tutaj jest podpowiedź!
To jest hydraulik!
<laughs>
Mario, Boże, ja nigdy w Mario nie grałem.
Aha.
O nie, ja wiem, co się...
Dobra, S. Robię was.
Dawaj.
Ja możecie zgadnąć, bo to jest S.
Ja tego nie zgadnę.
Blok. <laughs> Blok.
No a ty w czym mieszkasz? W bloku. No właśnie.
Wiem, że brzydko wyjdzie.
Okej, nie wiem, co to jest.
No dobra, uznajmy, że to pies, co nie?
Co to jest? Hmm.
<laughs> X D hydraulik.
To jest pies. Bez ogona.
Prawda się nie domyśliłem z was?
Tak, nikt nie zgadnie.
Co?
Nikt nie zgadnie.
No tak.
Pies bez ogona. Chyba on ma ogon.
Ale...
A jeszcze...
Co jest? Nie!
Jak tego nie zgadniesz, to dziwne, bo miałeś kiedyś chyba jeżeka.
Co?
Jezu, naprawdę?
Okej.
Zobacz na...
A łatwe to proste było?
No łatwe.
Klatka.
No przecież są takie kraty, chłopie, żarcie, picie.
No. No tak, ale co to było te szare, ten kolec?
No to było, to były kraty.
O, to będzie proste.
Ale ten kolec.
Czekaj, jak się robiło?
Nieważne.
Czekaj, E.
Co? Co? Ale to ma liter.
A czekaj. E, jak się robiło znak dolara? Chyba tak, okej. No, no, to jest dolar, co nie?
Mhm.
To jest...
Nie w tą stronę, to co nie?
I to ten ko... On ma...
Y,
On ma... On jest ma tak.
y,
<laughs> Ma to... Dobra. I on chce to. On chce. Ale... Ale... Pieniądze... Ale policja jest za nim. Więc co to może być? Jak się robi policjanta?
e, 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 <laughs> biedny człowiek.
<laughs> Nie, nie, to jest policja.
Co? Y,
To jest policjant.
co? Daj jakieś podpowiedzi.
Zaczyna się na z, z.
Zaczyna się na z. No, złodziej teoretycznie.
I kończy się na K.
Zaczyna się na z, kończy na K.
No.
E,
Mm.
Policja ich nie lubi.
a, dru e, a druga litera?
Nie powiem, bo to będzie już za dużo.
Złodziej.
<laughs>
<laughs> Kaczyńscy.
Czekaj, poprawię. To jest broń.
No coś, a weź coś dodaj jeszcze. Nie mam pojęcia.
Z... Tak! Jak się robi z... E!
Złodziej.
Złodziejaszek.
No to powiedziałem złodziej.
No, ale złodziejaszek. A to są dwa.
Teoretycznie.
Jak Jasiek.
Dobra, chyba ostatnie będzie. O, dobra, to jest łatwe.
<laughs> Już tego nie lubię. Poczekaj, coś się stanie, kiedy kliknę ten dislike. Aha, okej. <laughs> Dobrze. <laughs> Nie bardzo, nie rób tego.
Chyba wiem.
Już.
Co?
Już, dalej nie podpowiadam.
Weź coś narysuj jeszcze.
No, ale ja narysowałem to, co jest w słowie.
Złodzieju Kaczyńscy. Kaptur.
No to, to wygląda jak kaptur, matko jedyna.
Jest Minecraft.
To blues.
Czekaj.
To jest Minecraft? Już się zdradziłeś. Eee,
Mm.
Tu ma ramkę taką.
co to jest?
Ignaś, ty.
Co? Co? Aha. Mm, trzecia litera M. Płyta. P. N.
P.
No co po kropce? Pyny.
Poczekaj. No, trzydzieści sekund wam zostało.
Dobra. Jak ty nie, nie umiesz tego rysować, to ja się nie dziwię. <laughs> Wiesz, że P N w skrócie to jest polska norma? <laughs>
<laughs>
Po
Pol... Północ. W.
Polsce. <laughs>
Północ. Wszo... Wszu.
Tak! Mam to.
Boże, kompas.
Dobra, no to to by było na tyle.
Ja...
On teraz się zrewanżuje.
Dobra, na bank tego nie zgadniecie.
Dobra, jeszcze Marceluś, dajmy ci szansę.
Nie, na bank.
Polska norma. <laughs>
<laughs> Polska norma.
Oczywiście pewnie, pewnie, pewnie rysuje coś kompletnie innego niż ma na temat, żeby byśmy nie mieli.
Nie. Czekaj. Gumka. A gdzie można widzieć czas, ile wam sekund zostało?
Hmm.
dziewięćdziesiąt sekund.
Tutaj runda cztery z pięciu.
No szybciej, pośpiesz się, pośpiesz się trochę, proszę cię.
No dobra. I tyle.
Co?
No to zazwyczaj robią sławni.
Czekaj.
Mm, dobra, nie, coś musisz...
To sama Lewandowski i dużo celebrytów i sławnych.
Co? Nie, rysuj więcej, bo nie, nie, nie. Rysuj więcej.
No to nie da się więcej już narysować.
Em, ja tylko tutaj widzę sukienkę, na której jest y, jakieś, y, kurde, hero-, hieroglify.
Powiem ci, że to jest kartka, a nie z tego, nie sukienka.
Jezus.
Mam to.
No ja się zdradziłem. Ja wam daję takie podpowiedzi, a wy żadnych nie dajecie.
Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się. Na razie i cześć.